Siemaneczko, witam wszystkich na kolejnej teorii, gdzie możemy zobaczyć w ostatnim chapterze mangi Boruto, jak nasz główny bohater chce przenieść się do miejsca, gdzie po ucieczce znajduje się Kodo z żabą Boruto pod płaszczem, nie zdający sobie z tego sprawy. Możemy zobaczyć, że Boruto przygotowuje się do użycia jakiegoś jutsu, co wskazuje na to, że jest to technika czwartego Hokage hirashim no jutsu. Ponieważ możemy zobaczyć Boruto, jak wygląda jego pieczęć, oczywiście jest ona wykonywana jedną ręką, tak samo jak Minato, macie tutaj porównanie, ale zaraz powiecie, no Kaczorek, nawet Kage Bushin można wykonać jedną ręką. Otóż jest to przypadek, ponieważ tylko Sasuke ją wykonywał, gdy stracił jedną rękę. Minato to geniusz, który udoskonalił technikę Tobiramy, a wiedząc, że Boruto to geniusz swojego pokolenia, trenowany przez Kojiego, klona Jirai, który również trenował Minato, mógł on w prosty sposób podsunąć mu wskazówki o tym jutsu oraz że warto się go nauczyć. Choć sama technika wymaga przecież dużej ilości czakry, to samo bycie z klanu Uzumaki tutaj nie wystarczyło, o nie. Ale przychodzi nam w pomocy karma, która te rzeczy powiększa oraz zmniejsza ich zużycie. Co lepsze, w mandze Boruto technika Kodo, jego pasy, ślady dzięki którymi się przenosi w wybrane miejsce przez siebie, zostały porównane do techniki czwartego Hokage, czyli rzeczywiście może coś być na rzeczy. Samo jutsu polega na natychmiastowym pojawieniu się w innym miejscu. Przecież to tak jak robił Boruto, gdy teleportował się za plecy Kodo. Wiemy też, że w owej technice jest coś, co jest potrzebne do jej wykonywania, mianowicie specjalna pieczęć, która jest niezbędna w procesie teleportacji. Wiemy, że owa pieczęć może oznaczać dowolny przedmiot, rzecz, co bądź, byleby na nim się znajdowała. Co lepsze, dana pieczęć nigdy nie znika. I tutaj w mojej głowie rodzi się prosta i skuteczna teoria, która rzeczywiście może odnieść sukces. Słuchajcie. Boruto obecnie wykorzystuje żaby. Co jakby Boruto na jednej z nich z żab na plecach zostawił pieczęć, aby potem bez problemu mógł się przenieść. Właśnie za jej pomocą oraz techniką czwartego. Ogólnie miałoby to sens i logikę. Nawet znalazłaby się odpowiedź, dlaczego Kodo nie trafiał w Boruto, ponieważ od początku walki miał pod płaszczem żabę, a Boruto po prostu się do niej tepał i po prostu był za jego plecami. Myślicie, że ma to sens? Fajnym przykładem jest to, żeby opanować technikę czwartego Hokage, nie potrzeba być nie wiadomo jakim potężnym shinobi, ponieważ opanował ją jeden z joninów wioski liścia, Genma, który solo nie mógł jej wykonać z powodu braku ilości czakry. Ale możemy zobaczyć, że trzech joninów potrafi przenieść piątą Mizukage dzięki właśnie tej technice, co daje nam kolejną wskazówkę, że dla takiego shinobi, jakim obecnie jest Boruto, ta technika nie powinna stanowić większego problemu. Drugim, a zarazem ostatnim tematem w tym odcinku, który chciałbym poruszyć, będzie ostateczny antagonista serii Boruto.
Gdzie zadałem pytanie na karcie społeczności, abyście to wy również wybrali, na kogo głosujecie. I wygrał Shibai Otsutsuki. W końcu jest to zrozumiałe, że to właśnie na niego głosowaliście. Bóg lider Otsutsuki, który jest niepokonany. Za wiele na jego temat nie wiemy, ale zrozumiałe jest to, że na niego stawiacie. Ale czy Kishimoto będzie chciał zesłać na ziemię tak potężną postać? Zapewne to Boruto będzie musiał z nim walczyć. Ale po co miałby przejmować jakieś ciało i zejść na ziemię? To jest nurtujące pytanie. Po co, jak wszystko posiada? Więc ja osobiście bym odrzucił. Na ostatniego bossa serii drugim waszym wyborem był Amado, 37%. I tutaj osobiście ja bym na niego stawiał, ponieważ to właśnie on od początku serii nie wiadomo dla kogo gra. Dobra czy zła. To właśnie na jego temat powstają teorie, na przykład takie, że to on może być ostatnim członkiem Otsutsuki. Pamiętamy, gdy Sasuke odkrył zniszczone symbole jednym z wymiarów, dwa z nich są zniszczone. Teraz wszystko staje się jasne i nawet liczba członków też się zgadza, ponieważ te zniszczone na jednym z nich jest Shibai, a na drugim Amado Otsutsuki. To by wyjaśniało, skąd posiada taką inteligencję, skąd wie o istnieniu Shibaja, gdzie znajduje się jego DNA. To wszystko może wiedzieć w jeden sposób, ponieważ jest albo był Otsutsuki. W przyszłości to właśnie on może być ostatecznym zagrożeniem dla wioski, czy nawet całego świata. Amado to najbardziej tajemnicza postać dotychczasowej serii. Nie wiemy, do czego zmierza. Może chce sprowadzić na ziemię Shibaja. Chce posiąść tak potężną moc, by go zabić i stać się jedynym boskim bytem, który właśnie pozyska taką inteligencję, aby ożywić swoją córkę. Już raz postanowił to zrobić, ale niestety nie udało mu się to. Może to właśnie jego cel, gdzie do jego zdobycia nie zatrzyma go nikt ani nic, aby wskrzesić swoją ukochaną córeczkę. Na tę chwilę stawiam, że to Amado będzie ostatecznym bossem tej serii, a my widzimy się w następnych odcinkach. Yo!